Mateusz Magdzierz, witam serdecznie z Opolskiego Rynku, gdzie trwa właśnie dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest ze mną Marcin Oparski, witam serdecznie, Marcinie.
Dzień dobry.
Marcin to szef sztabu opolskiego WOŚP. Powiedz mi, Marcin, jak ten dzisiejszy dzień tutaj wygląda? Jest niedziela, na rynku jest bardzo dużo ludzi. To od godzin porannych co się już tutaj działo i co jeszcze przed nami?
No tutaj na rynku przede wszystkim największą atrakcją jak do tej pory, no to był bieg Policz się z cukrzycą, trzeci opolski bieg Policz się z cukrzycą. E, przybiegło łącznie e, ponad trzysta osób. Mieliśmy przygotowanych trzysta pakietów gadżetów i trzysta osób było zapisanych, natomiast wiem, że biegło dużo, dużo więcej, e, w tym pełno bardzo ciekawych postaci, bo chociażby bieg e, pan, który biegł totalnie na bosaka, miał na stopach narysowane buty. Biegł jeden pan w stroju pingwina i widziałem, że wbiegał na metę pingwinim krokiem, nie biegł pełnymi krokami, tylko faktycznie e, na boki się kołysał jak pingwin. E, Także na pewno to było bardzo kolorowe wydarzenie. No a o godzinie czternastej wystartowała już nasza wielka orkiestrowa scena. Wiem, że za nami jest występ zespołu Diabeł, który wygrał konkurs organizowany przez sztab na piosenkę o tematyce wielkoorkiestrowej. Teraz śpiewają właśnie dzieciaki związane z Młodzieżowym Domem Kultury. No i coraz, coraz bardziej z czasem będziemy rozkręcać tą naszą scenę.
Rozkręcać do czego? Bo wiem, że będą licytacje, to już pierwsze z nich się pojawiły. Co ciekawego będzie można zlicytować? Na co Opolanie będą mogli wydać pieniądze w szczytnym celu, a jednocześnie posiąść ciekawe, wyjątkowe przedmioty?
No, takich przedmiotów jest cała masa. Należy tutaj wymienić chociażby możliwość zwiedzenia Urzędu Wojewódzkiego i to z wejściem w takie miejsca niedostępne na co dzień dla ludzi. Różne pamiątkowe albumy, jak chociażby albumy o Europie od pani europoseł Danuty Jazłowieckiej, albumy o naszym powiecie od pana starosty ze specjalną dedykacją. Cała masa naprawdę różnych, przeróżnych rzeczy od włodarzy naszego miasta, ale nie tylko, bo też od Opolan. Tutaj jeszcze tak na szybko, no to chociażby koszyk przysmaków oleskich. Wszystkie produkty, które są uznane przez Unię Europejską jako produkty regionalne tutaj z naszego regionu opolskiego. No, każdy znajdzie na pewno coś dla siebie.
O aukcjach internetowych Państwo będą mogli poczytać na naszym portalu, bo tam też jest tego sporo, są ciekawe rzeczy, jest też od naszej redakcji mała niespodzianka. A pytanie jeszcze, Marcin, o tą część artystyczną, bo WOŚP to zawsze koncerty, to zawsze dobra muzyka. Jej już trochę było w sobotę w Opolu, ale będzie też dzisiaj.
No oczywiście, że tak, my jak co roku w Opolu zaczęliśmy już w sobotę. W tym roku graliśmy narokowo w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki. Specjalnie dla nas przyjechał zespół Czech, zespół Orchidea, klasyczny metal, z tym, że po czesku, co dla Polaków może wydawać się wyjątkowo egzotyczne.
No i zagrał dla nas zespół Midrange z Krepkowic. Wiem, że bawiło się z nami ponad sto osób, także no też było troszeczkę ciasno momentami. No i to była taka rozbiegówka. No a dzisiaj, a dzisiaj też będzie na rockowo. Zaczęliśmy właśnie, był zespół Diabeł, będą covery w aranżacjach rock'n'rollowych, bo zespół Brand New Cadillac, zespół Juka, e, będzie chór Politechniki Opolskiej, a więc też muzyka rozrywkowa, ale w takiej nieco innej aranżacji. No, o dwudziestej światełko do nieba, taki pokaz fajerwerków, mam nadzieję, że mam pewność, największy u nas w regionie. No i po godzinie dwudziestej gwiazda wieczoru, zespół Demono pod wodzą Marka Kościkiewicza.
Powiedz mi jeszcze, czy Opolanie dopisują, czy hojność serc przy tej, no umówmy się, troszeczkę chłodnej aurze dzisiaj dopisuje, czy jest ona na wysokim poziomie?
No ja zawsze, ja zawsze dziękuję naszym Opolanom i ja zawsze chwalę, chwalę mieszkańców naszego miasta, dlatego że oni są z roku na rok coraz hojniejsi i tych, tych drobniaków coraz więcej wrzucają do naszej skrzynki. E, także no, mam nadzieję, że w tym roku też, zwłaszcza że pojawiła się nowa możliwość. Po raz pierwszy e, mamy możliwość nie tylko włączania się do naszej akcji drobniakami, no ale też poprzez terminale płatnicze można tym plastikowym pieniądzem również wesprzeć i wiem, że już są pierwsze niemałe kwoty, bo przyszli do mnie nasi wolontariusze właśnie z terminalami, powiedzieli, że ludzie nawet po sto złotych im wpłacali, także, także no dzieje się.
No, płatności kartą to proszę Państwa na WOŚP tylko powyżej pięćdziesięciu złotych. Dziękuję serdecznie za spotkanie i za rozmowę.
Dzięki wielkie.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.